Cześć, jest dzisiaj z nami Moto Edge 60. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się jej używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę tam, wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego też są fajne. Oprócz tego jest strona internetowa, który smartfon.pl, gdzie wrzucam testy, jakieś newsy. Test tego telefonu też już tam wisi, więc jeśli ktoś nie chce oglądać i słuchać, może sobie spokojnie przeczytać. Nasz dzisiejszy bohater Edge 60 został ogłoszony na początku, nie, na końcu zeszłego miesiąca, w sensie, że wejdzie do sprzedaży w Polsce i dzisiaj wchodzi oficjalnie do sprzedaży. Cena, bo cena rzecz najważniejsza, są dwie wersje, 12/256 i 12/512. Ja mam 12/256 i ona kosztuje 1800 bez złotówki. Wersja 12/512 kosztuje 2000 oczywiście bez złotówki. Oprócz tego modelu jest jeszcze model Pro, o taki, który jest droższy, kosztuje 2500 bez złotówki. Zobaczcie, jaki śliczny kolor. Muszę Wam powiedzieć, że Motka przynajmniej jak dla mnie, na współpracy z Pantone, czyli z firmą odpowiadającą za kolory, naprawdę dużo zarobiła, w sensie, że telefony Motki podobają mi się niesłychanie. Ja wiem, że to nie jest może najważniejsze, ale skoro te telefony w tym momencie są wszystkie takie same, niezależnie od firmy, to przynajmniej to jest coś, co naprawdę je wyróżnia. No i te kolory są boskie. Ten zielony jest bardzo ładny, a ten jest w ogóle obłędny. Tym telefonem zajmiemy się później, bo dostałem go do testów przed chwileczką. Natomiast tutaj swoją kartę mam już jakiś tydzień, troszeczkę dłużej, więc dzisiaj opowiem Wam wszystko o tym telefonie. Na przykład na początek szybciutko pokażę Wam, co jest w pudełku, bo w pudełku niby jest niewiele, to znaczy jest telefon, ale tutaj oprócz kabelka było też to. Tada, etui. Etui jest ładne, fajne, bo ono jest dopasowane kolorystycznie do tego telefonu, czyli jak kupicie telefon w innym kolorze, nie w tym zielonym, to oczywiście etui też będzie w tym kolorze dopasowanym do telefonu. Ono tak, o, tutaj wygląda. No i teraz dylemat, tak? Nosić w etui czy bez etui. Ten tył jest taki fajny, zaraz o tym opowiem, że ja mówiąc szczerze, raczej nosiłem ten telefon bez etui. No, to tyle by było tytułem wstępu, a teraz szybciutko opowiem o tym, jak tego telefonu mi się używa. Zaczynamy od budowy. Tutaj wielkich zaskoczeń nie ma, to znaczy Edge 60 kontynuuje linię Edge 50. Telefon jest ładny i to mi się bardzo podoba. Wyspa jest zatopiona w tył, a ten tył jest oczywiście z wegańskiej skóry. No i teraz pytanie jest, jak na długim dystansie ona się sprawdza. Nie wiem. Jak ktoś ma jakiś Edge 50 z takim wykończeniem, to niech powie, czy to się wyciera, czy nie. No, jak widzieliście, jest case, czyli etui w pudełku, więc jakby co, to tutaj nie ma problemu. Ważne jest to, że tak, tutaj nie ma żadnych zabrudzeń, w sensie śladów palców. To nie jest śliskie, to jest takie, nie wiem, jak to powiedzieć, gumowane. Bardzo dobrze się telefon trzyma. On jak położymy go gdzieś tutaj, to na pewno nam się nigdzie nie ześlizgnie. No, mi się to podoba. Boki są fajne, dlatego że tył jest lekko zakrzywiony, przód jest też lekko zakrzywiony, bok jest płaski, ale cieniutki i ten telefon bardzo ładnie trzyma się w dłoni. To nie jest aluminium, to jest tworzywo. No więc tutaj mamy pierwszy jakiś tam, no nie wiem czy minusik, no ale ta rama w każdym razie nie jest z tworzywa. W tej klasie urządzeń to jest raczej standard. Teraz tak, tutaj ucieszy się wiele osób, ja nie będę teraz wyciągał szuflady na kartę SIM, dlatego że mam tutaj SIM-ka, to znowu bym musiał wbijać kody. Natomiast jedna SIM-ka i z drugiej strony jest miejsce na kartę pamięci. Tak, to jest jeden z nielicznych telefonów w tym momencie, który obsługuje karty pamięci do 1 terabajta, a jakbyście chcieli mieć dwa numery telefonu, to też jest to możliwe, tylko ten drugi numer musi być eSIM-em. W ten sposób to Motka rozwiązała. USB-C, dwa głośniki, nie będę pokazywał, tutaj jeden, tutaj drugi grają, OK. Tutaj mamy przycisk, jeden do włączania, dwa przyciski do regulacji głośności, tutaj nic, tutaj nic. Telefon waży 170 parę gramów, on jest taki średni, nie ciężki, nie lekki, jak dla mnie taki w sam raz. Spełnia normy IP68, 69 i militarny standard 810H, także no jest szansa, że jak nam spadnie i nie mamy go w etui, to nic mu się nie stanie. Przód. Tutaj będzie ciekawie, dlatego że to jest wyświetlacz POLED, przekątna 6,67 cala, rozdzielczość 1220 na 2712 pikseli, czyli 446 ppi, proporcje 20 do 9, ale to, co najważniejsze, to jest to, że ten wyświetlacz jest zakrzywiony na boki, ale nie tylko z prawej i z lewej strony, ale tak samo tutaj na dole, nie wiem, czy to będzie widać, i tutaj na górze. W związku z czym tak zwane posługiwanie się gestami, czyli jeżdżenie po tym telefonie paluchem jest wygodne nie tylko tutaj, ale jest tak samo wygodne góra-dół. No i to jest fajne rozwiązanie. Takie rozwiązanie jest w zasadzie w większości flagowych chińskich modeli z zeszłego i z tego roku. No i Motka, proszę bardzo, też coś takiego tutaj zastosowała. To mi się podoba, ale są oczywiście minusy. Minusem jest to, że jak ktoś będzie chciał nakleić szkło, to może mieć problem, tak? No bo to nie jest płaska powierzchnia, to jest jedna rzecz. Folia też po jakimś czasie gdzieś z boku, z góry może zacząć odchodzić. No to takie są plusy dodatnie i plusy ujemne tego rozwiązania. Jest jeszcze jeden minus, jak dla mnie, czyli to. Zobaczcie, nie ma znowu Always on Display. Strasznie się cieszyłem, nie pamiętam, przy Moto Edge 50 Neo bodajże, że tam był Always on Display. A tutaj nie ma Always on Display, jest tak zwany Sometimes on Display, który ja sobie też zresztą w tym momencie wyłączyłem, czyli jak uderzycie w wyświetlacz albo jak poruszycie telefonem, no to wtedy pojawiają się na chwileczkę jakieś informacje, one później znikają. Cały czas nie rozumiem, dlaczego Motka nie stosuje normalnego, pełnoprawnego Always on Display. Tak jak już mówiłem, w zeszłym roku <laughs> był ten model i tam był Always on Display, więc myślałem, że już pójdzie lekko do przodu i że wszystkie modele będą miały Always on Display. Niestety tutaj tak nie jest. Jasność maksymalna jest jakaś gigantyczna. Producent mówi o 4500 nitów. No to rozumiem, że mówimy tutaj o tak zwanym jednym punkcie. Natomiast w takim codziennym używaniu, jak wychodziłem z tym telefonem na dwór, robiłem mnóstwo zdjęć, pogoda była piękna, więc mocne słońce i nie miałem żadnych problemów tutaj z widocznością, więc jest ok. No i jeszcze w ustawieniach pokażę, co jest, bo zawsze pokazuję, to pokażę i tym razem. Poziom jasności, czyli jasność automatyczna, działa bardzo dobrze, jest ciemny motyw, tutaj są ustawienia kolorów, naturalne, promienne, żywe. Mnóstwo tych ustawień tutaj mamy. Jest odświeżanie ekranu. Automat 60 albo 120 to nie jest wyświetlacz LTPO. Ja mam na automat, czyli przeskakuję tutaj pomiędzy 60 a 120, kontrast kolorów. Tutaj mamy podświetlenie nocne i tak dalej, i tak dalej. To sobie wyłączymy, znaczy włączymy na 2 minutki, żeby nam ekran się nie wygaszał. Działa dwukrotne uderzenie tam i z powrotem, czyli i w celu wygaszenia, i w celu wybudzenia. Czytnik linii papilarnych jest tutaj. O, działa szybko, ale jest optyczny, czyli ten starszy, a nie ultradźwiękowy. No i jest tak samo odblokowywanie twarzą.
Jak widzicie, też działa szybko, bezbłędnie. Także w sumie ekran bardzo fajny, szkoda mi tylko cały czas tego Always on Display. Działanie szybciutko, MediaTek Dimensity 7300 z 12 GB RAMu, 256 pamięci wbudowanej w standardzie UFS 2.2, czyli cały czas ten starszy, wolniejszy, więc wiele osób będzie kręciło nosem i mówiło, pisało w komentarzach, że a to za jakiś czas zacznie telefon zwalniać. Nie wiem. To jest dobre pytanie i może jak ktoś ma jakiś starszy telefon z pamięcią UFS 2.2, to niech napisze na przykład jakąś starszą motkę, to niech napisze, czy czuje, że ten telefon mu zwalnia, czy nie. No w każdym razie takie są tutaj parametry techniczne tego telefonu. Natomiast jak to działa? No ja motki, jak to się mówi, nie złapałem absolutnie na żadnym wykroczeniu. To wszystko działa mi bardzo ładnie, bardzo szybko. No, adekwatnie do ceny, adekwatnie do półki, czyli to jest średnia półka, czyli nie mówimy tutaj o jakichś flagowych osiągach, ale to są osiągi, które umożliwiają nam szybką pracę, sprawne przemieszczanie się pomiędzy stronami, nie najgorsze trzymanie zakładek w pamięci, szybkie otwieranie internetu. No tutaj naprawdę, naprawdę wszystko jest ok. Przewijanie też jest ok. Żadnych zastrzeżeń nie zgłaszam. Tak zwana cała reszta też jest spoko, czyli GPS szybciutko, bezbłędnie. W samochodzie Android Auto po kablu się połączył i też jeździłem sobie z mapą Google na rowerze i też nie było problemów tam z wyszukiwaniem kierunku jazdy i tak dalej, więc to jest w porządku. Jakość rozmów głosowych tak samo jest w porządku, NFC też jest i działa. No także do działania tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Teraz oprogramowanie i tutaj zastrzeżenia będę miał. To jest dziwne, ale tak coś czułem od jakiegoś czasu, że tutaj motka może coś namieszać, no i niestety dzieje się. Tutaj motka namieszała. Zacznijmy od tego, że mamy Androida 15, to jest ok, 3 duże aktualizacje, 4 lata poprawek bezpieczeństwa, no i spoko, ale znowu będę wracał do tego modelu Edge 50 Neo z zeszłego roku, gdzie tam mamy 5 lat aktualizacji, przynajmniej tyle obiecane. 5 lat, a tutaj 3. Tamten telefon jest tańszy, ten telefon jest droższy i jak gdyby no, tamten Neo, ten podstawowa 60, czyli w tej hierarchii ten telefon powinien być dłużej. Nie wiem, czy motka się zorientowała, że nie ma sensu aktualizować telefonów przez 5 lat, wróciła do 3-letniej aktualizacji. No, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, która podoba mi się jeszcze mniej, to jest oprogramowanie. Zawsze chwaliłem motkę za czyste oprogramowanie bez żadnych tam śmieci i tak dalej. Niestety, coraz częściej, coraz więcej tych śmieci się pojawia. Przy pierwszej na przykład konfiguracji telefonu pojawia się lista aplikacji, które się zainstalują i w momencie tej konfiguracji nie ma możliwości zrezygnowania z tych aplikacji. Czyli one zawsze nam się zainstalują i to są aplikacje firm trzecich i dopiero później musimy sobie wyczyścić ten telefon i te aplikacje odinstalować. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, zobaczcie, tutaj jak sobie wejdziemy w ten sposób, to W każdym normalnym telefonie mamy aplikację, tak? Po prostu aplikację, nie wiem, weźmy sobie tutaj Pixelka, wchodzimy, no i mamy aplikację. Natomiast tutaj pojawia nam się jakiś taki dziwny podział, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Mamy aplikację, mamy wiadomości. Klikamy tutaj, no i są jakieś wiadomości, dane osobiste są udostępniane firmie Tabula w celu dostosowania treści i reklam na kanale. No i jak sobie to aktywujemy, to pojawiają nam się jakieś wiadomości, które de facto są czymś bardzo podobnym tutaj do tej karty Google Discover, która się nam wyciąga z tej strony. Firma Tabula, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Nie podoba mi się to. Znowu chciałbym, żeby tego nie było. Oczywiście nie trzeba tego aktywować, no ale to cały czas tutaj tkwi. No i jest jeszcze jedna rzecz, czyli sztuczna inteligencja. I teraz tak, są smartfony z tą sztuczną inteligencją, gdzie to wszystko jest użyteczne, fajne, natomiast Motka troszeczkę dubluje. Jest Gemini tutaj, więc możemy sobie wszystkie rzeczy z Gemini brać, korzystać, ale tak samo Motka zrobiła coś takiego jak Moto AI. No i tutaj mamy Imagine Studio, czyli dzieła sztuki, Playlist Studio, uwaga, zapamiętaj to i tak dalej, i tak dalej. A jak to wygląda, no to już pokazuję, bo co my możemy? Możemy po zalogowaniu się na konto. Po zalogowaniu się na konto, czyli musimy zalogować się na konto, założyć sobie i zalogować się na konto Motorola. Oczywiście jak tego nie zrobimy, no to nie korzystamy z tych rzeczy. Mówiąc szczerze, chyba bym nie płakał. No to tak, tutaj wielkie AI możemy sobie utworzyć obraz, naklejkę, szkic na obraz, awatara. To jest jedna rzecz. Tutaj mamy playlistę, którą sobie możemy utworzyć, ale możemy ją utworzyć tylko i wyłącznie korzystając z Amazon Music. Przynajmniej ja nie dostrzegłem innej możliwości. No czyli znowu, tak? Ktoś tutaj handluje moimi danymi. Tutaj mamy zapamiętaj to, czyli piszemy coś i sztuczna inteligencja robi nam jakieś zdjęcie, notatkę, cokolwiek. No i tutaj mamy zapytaj, aby wyszukać. No, tutaj mamy transkrypcję nagrań i rejestrację. No to są takie rzeczy, które też są w Gemini, tak, googlowskim. Reasumując, tak wydaje mi się, że Motka chciałaby mieć to AI, ale przynajmniej ja, może się mylę, może ktoś inny ma inne doświadczenia, chyba do końca nie wie póki co, co z tym AI zrobić. No więc tak wygląda oprogramowanie tego telefonu, które no, nie jest złe, ale ma kilka właśnie takich rzeczy, powiedzmy, nieprzyjemnych, no bo cała reszta jest już w porządku. W ustawieniach tutaj mamy wszystko to, co mamy w czystym Androidzie, bez jakichś specjalnych utrudnień. Każdy się tutaj znajdzie dobrze. No więc tutaj wszystko jest Ok, no tylko tak jak mówię, te kilka rzeczy mi tutaj nie pasuje. A teraz przejdziemy do rzeczy, które mi bardzo pasują, czyli zdjęcia, filmy, obiektyw główny 50 megapikseli, światło 1.8, optyczna stabilizacja obrazu, obiektyw tele 10 megapikseli, trzykrotny optyczny zoom, optyczna stabilizacja obrazu tak samo, szeroki kąt 50 megapikseli i selfie też 50 megapikseli, więc jest bardzo dobry zestaw, moim zdaniem, jak na tą półkę. Tutaj mamy wszystko, czyli zwolnione tempo, film, zdjęcie, tryb portretowy, bardzo fajny tryb portretowy, 24, 35, 50 i 85, zaraz Wam pokażę. Tryb profesjonalny, więcej nocne zdjęcia, Ultra Res, czyli ta największa rozdzielczość, podwójny zapis. No, to tak wygląda. Ważniejsza jest oczywiście jakość zdjęć, a jakość zdjęć jest bardzo fajna. Narobiłem tym telefonem mnóstwo zdjęć i te zdjęcia mi się podobają. One są mocne. Kolory są wyraziste, kolory nie są blade, kolory też nie są naturalne, one są podkręcone. Ja to lubię. Czasami 2-3 razy nawet było tak, że musiałem sobie później wejść w edytuj i troszeczkę te kolory <laughs> obniżać. Tak mocno to było robione, no ale z drugiej strony, nie wiem, na Pixelu czasami bardzo często sobie wchodzę w zdjęcie i te kolory sobie podbijam, więc no, to tak to wygląda. Natomiast bardzo ładny tryb portretowy. Bardzo fajnie wszystko łapie, podoba mi się jak najbardziej. Zobaczcie, jakie ładne rozmycie tła, jaka duża ilość szczegółów. No, tutaj jest wszystko, wszystko w porządku. Bardzo fajny tryb makro, ale też makro możemy realizować sobie tą kamerką tele, stosując trzykrotne przybliżenie. Wtedy też bardzo ładnie to wygląda. Ładne jest rozmycie wtedy tła. No, w ogóle bez żadnych zastrzeżeń. Tryb nocny jest ok. To jest bez nocnego, to jest z nocnym, no więc też rozjaśnia. Natomiast przynajmniej źródła światła w takiej zupełnej ciemności, no to tam za dużo nie robi. Tu ciężko powiedzieć, które jest zrobione z trybem nocnym, które bez, ale tych szczegółów jest sporo. Tutaj proszę bardzo, ciemno, pies ładnie wyszedł, więc tryb nocny też mi się podoba, kamerka do selfie też mi się podoba, później ładnie można wyedytować te zdjęcia, na przykład dodać sobie tryb portretowy, bardziej rozmyć tło. No, szczegółowość jest ok, tak jak już mówiłem, jak nie mamy światła też, znaczy jak światło jest gorsze, tak, w sensie, że jak nie ma słońca, tylko jest brzydsza pogoda, też bardzo ładnie to wygląda. Zobaczcie, i ta spiętość tonalna jest fajna, i te chmurki ładnie wychodzą, to nie ma jakiejś białej plamy, tylko wszystko ładnie, ładnie tutaj wygląda, jest dużo szczegółów, więc naprawdę zdjęcia mi się podobają. Jeszcze pokażę te zdjęcia portretowe w tych czterech ujęciach. To tak wygląda. W każdym z nich jest ładnie.
Jest szczegółowo, także to jest ok. Filmy też są w porządku. 4K i 4K jest nawet w szerokim kącie, ale w 30 klatkach. W głównym obiektywie już jest 4K 60 klatek i w 4K nie można przejść pomiędzy szerokim kątem a głównym obiektywem. Natomiast sama jakość jest fajna. Można sobie ustawić tak, żeby dźwięk był lepiej zbierany, nasz głos wyłapywany. Zresztą już nie gadam. Oglądajcie, oceniajcie. 1, 2, 3, witam. To jest nagranie w 4K i zaczynamy od szerokiego kąta. Ciekawy jestem, jak będzie zbierany głos, bo jest jakieś wzmocnione audio AI, a ja sobie przyjechałem na rowerze. Tada, mogę, więc jeżdżę. Zobaczymy, czy mi się uda wrócić bez deszczu. Natomiast jak chcemy przejść na obiektyw główny, no to niestety trzeba zapauzować. O, i zacząć od nowa. Tutaj możemy przechodzić Znaczy mamy dwukrotne przybliżenie, funkcja audio zoom włączona i trzykrotne, czyli obiektyw tele na maksa. Zaraz zobaczymy. 6 razy. No i wracamy na obiektyw główny. W tym momencie jakieś żaby tutaj są. Ostrość ładnie jest łapana. Nawet bardzo. Dzień dobry, jeszcze jest kamerka do selfie, a tutaj też mamy 4K. A czemu nie? To całkiem fajnie. Słoneczko zaświeciło. Ciekawy jestem, czy mi się uda dojechać z powrotem do Warszawy bez deszczu. Mam nadzieję, że tak. Co nam jeszcze zostało? Bateria 5200 mAh, moc ładowania 68 W, no ale musicie sobie tą ładowarkę skombinować. Ja mam ładowarkę Motki, która ma moc 120, czyli to jest taka mocna, szybka ładowarka i tą ładowarką jakieś 35-40 minut i ten telefon już miałem naładowany do pełna, także jest szybko. I teraz rozładowywanie. Nie ma ładowania bezprzewodowego. I teraz rozładowywanie. Jest dobrze. Telefony Motki czasami mają małe pojemności baterii, natomiast tutaj te 5200, no to jest dużo jak na Motkę i te 5200 wystarcza, no w moim przypadku na 2 dni. Autentycznie za każdym razem 2 dni. Zresztą wczoraj ten telefon cały dzień używałem. Dzisiaj jest, widzicie, 13:51, nie, 47% jeszcze mam. Jak wychodzę na dwór, na pole, na zewnątrz, to mam włączony cały czas 5G, nie wyłączam sobie 4G, tylko 5G, więc to też tam więcej pobiera energii. W domu Wi-Fi. Na baterię absolutnie nie narzekam. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? Po pierwsze, żeby to głośno wybrzmiało, bardzo przyjemnie korzysta mi się z tego telefonu i uważam, że to jest udane urządzenie. Po drugie, cieniem troszeczkę kładzie się na to to oprogramowanie. Oprogramowanie po prostu mi się nie podoba, w sensie, że Motka tak jakby zaczynała iść drogą wyznaczoną przez stajnię Xiaomi, czyli głównie teraz przez Poco i przez Redmi, czyli jakieś reklamy, jakieś aplikacje firm trzecich, rzeczy, których nie chciałbym, żeby one się znajdowały tutaj w tym telefonie. Po trzecie, pozostaje kwestia ceny i teraz tak, 1800 zł za tą wersję. Dostajemy bardzo wszechstronne urządzenie za te pieniądze, z bardzo dobrą jakością zdjęć, jak na tą półkę cenową, ponad przeciętnymi możliwościami, tak, no bo obiektyw tele to nie jest rzecz, która się często zdarza w tej półce cenowej. Świetny jest ekran, chociaż bez Always on Display, bardzo dobre działanie i bardzo dobra bateria. Natomiast jak ktoś nie chce takiego całościowego podejścia, tylko chciałby rozebrać to wszystko na czynniki pierwsze, no to za mniejsze pieniądze na przykład dostanie wydajniejsze urządzenie, tak? No bo właśnie tak jak już mówiłem, Poco nieraz ze Snapem topowym 8 jakimś starszej generacji, które wykręca więcej punktów w Antutu Benchmark, no dostanie sporo taniej od tego urządzenia. No więc tak jak mówię, jak ktoś chce mieć wszystko w dobrej cenie i w dobrej jakości, to tak, natomiast jak chcemy wyciągnąć poszczególne rzeczy, no to da się na rynku wyrwać urządzenia tańsze od tego telefonu, nawet o kilkaset złotych. No i jeszcze jedna rzecz. Cały czas na rynku są dostępne telefony z linii Edge 50, które kosztują w tym momencie mniej od tego telefonu, są tak samo bardzo udane, bardzo fajne. Mają tam, nie wiem, jedną kamerę na przykład w zestawie aparatów, która się różni, bo tutaj mamy 50, tam mamy, nie pamiętam, 13 czy coś takiego. No ale te różnice nie są takie duże, a za tamte zapłacimy mniej niż za to. No i jest jeszcze CMF Phone 2 Pro, którego test gdzieś tutaj znajdziecie, no, który w kilku dziedzinach jest co najmniej tak dobry jak ten telefon, a kosztuje tysiaka bez złotówki. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć.